Drugi odcinek, który przed nami, będzie dotyczył cnót społecznych, zagadnienia bardzo istotnego dla katolickiej nauki społecznej. Ta prezentacja, ten filmik będzie miał taki przebieg, że najpierw zobaczymy takie bardzo podstawowe definicje, co to jest cnota, cnota społeczna, również takie bardzo konkretne odniesienie biblijne, żeby lepiej zrozumieć to zagadnienie też z perspektywy właśnie teologii biblijnej. Potem zobaczymy, przyjrzymy się tym trzem cnotom społecznym, a na koniec odkryjemy, czym jest instynkt społeczny według Jana Pawła drugiego. A więc od samego początku cnota to stała i wypracowana postawa bądź dyspozycja do czynienia jakiegoś dobra. Na przykład ktoś w jakiś sposób chciał pomóc drugiemu człowiekowi, uczynił to raz, można powiedzieć, jest dobroczynny. Jest w nim taka cecha, że umie pomagać drugiemu człowiekowi. Jednakże nie jest to jeszcze cnota. Cnota to jest stała i wypracowana, to nie jest jednostkowe działanie, ale pewnego rodzaju stałość, predyspozycja, żeby za każdym razem, w każdej sytuacji, kiedy to jest tylko możliwe i potrzebne, tą pomoc zanieść drugiemu człowiekowi. Czyli stała, trwała, wypracowana dyspozycja, wola człowieka do czynienia dobra. W przypadku cnót społecznych mamy oczywiście to dobro w znaczeniu społecznym, czyli to uczynienie dobra dla jakiejś grupy ludzkiej, społeczności, wspólnoty, grupy, społeczeństwa, narodu. Więc dostrzegamy konkretne dobro i realizujemy je, czyli mamy tą dyspozycję, wolę do tego, aby to dobro dla jakiejś grupy większej spełnić. W definicji znajdziemy również takie zagadnienie, że dobrem będzie również urzeczywistnianie warunków, w których grupa ludzka, jakaś społeczność będzie się mogła realizować, będzie mogła osiągnąć to, co jest dla niej sprawiedliwe, to, co jest słuszne, to, czego potrzebuje do swojego wzrastania. To również będzie działanie, które można byłoby nazwać cnotą. Stwarzanie takich warunków, żeby ktoś mógł wzrastać, ktoś mógł się rozwijać. No i cnoty społeczne w nauczaniu, w nauczaniu społecznym katolickim, w nauczaniu Kościoła będą zawsze przyczyniały się do budowania świata w znaczeniu personalistycznym, osobowym, ukierunkowanym na rozwój właśnie człowieka, osoby, na jego rozwój wzrastanie ku większej harmonii, ku większej, teologicznie powiedzielibyśmy, świętości. I to wskazanie biblijne, o którym powiedziałem na początku odnośnie cnót społecznych, należałoby doszukiwać się go, czy należałoby znaleźć w drugim przykazaniu miłości, o którym mówi Jezus, czyli przykazaniu miłości bliźniego. Miłuj siebie samego, miłuj bliźniego swego, jak siebie samego. Czyli jeżeli mam odkrywać dobro, którego potrzebuje druga osoba, w przypadku cnót społecznych jakaś grupa ludzka, to muszę ukochać tych ludzi tak samo jak siebie samego, nawet bardziej może, można byłoby powiedzieć, ale przykazanie miłości, przykazanie miłości e, zawarte przez Jezusa mówi o tym, aby kochać bliźniego jak siebie samego, to znaczy odkryć konkretne dobro i potrzebne temu drugiemu człowiekowi i działać na rzecz tego dobra. I pierwszą cnotą, o jakiej trzeba byłoby powiedzieć, jest sprawiedliwość. Cnota sprawiedliwości, która będzie polegała na tym, że na stałej i trwałej woli oddawania drugiemu człowiekowi tego, co mu się słusznie należy. To jest bardzo tradycyjna definicja cnoty sprawiedliwości, czyli oddawanie drugiemu to, co mu się słusznie należy. Gdybyśmy cnotę sprawiedliwości odnieśli również do, do Boga, to również oddawanie Bogu tego, co mu się należy, będzie cnotą sprawiedliwości. Dzisiaj mamy niedzielę. W Ewangelii czytamy o tym, że Jezus mówi, żeby oddać cesarzowi co cesarskie, a Bogu co boskie. Właśnie to jest ta postawa. Sprawiedliwość jest cnotą oddawania temu i tego, co się słusznie należy. Władzy, państwu, społeczności, drugiemu człowiekowi, Bogu. Odnajdywanie tej umiejętności. To brzmi może troszeczkę abstrakcyjnie, natomiast bardzo ważne jest, żeby, żeby zobaczyć, że ta sprawiedliwość dotyczyć będzie chociażby szacunku. Każdy człowiek z racji swojego urodzenia, godności osoby ludzkiej, winny jest otrzymywać od drugiego szacunek. Więc jeżeli oddaje cześć, szacunek drugiemu człowiekowi, jeżeli traktuje go jako partnera, zachowuje jego wolność, przyjmuje jego zdanie, potrafi z nim rozmawiać, to w pewien sposób oddaje mu to, co mu się słusznie należy. Prawo do własnego zdania, do mm, jakiejś odrębności, prawo do, do, do właśnie wypowiedzi. Jest w tym również zawarta ta, ta, ta rzeczywistość szacunku. W przypadku na przykład pracodawcy, no to yy, pracodawca jest sprawiedliwy wtedy, kiedy oddaje pracownikowi to, co jemu się należy. Wypłata, prawa pracownicze, urlopy. No więc poszanowanie tego, co się pracownikowi po prostu należy z racji na obowiązujące przepisy, ale również z racji na to, że właśnie przedmiotem, który jest objęty tą strefą, to, tą, tym wpływem z, z sprawiedliwości, jest podmiot. Nie przedmiot, tylko podmiot, osoba, człowiek. A w związku z tym należy mu oddać właśnie te, te, ten szacunek za pracę, którą wykonuje.
W przypadku, gdybyśmy chcieli to odnieść do Boga, taką ciekawą rzeczywistością byłoby to, że Bogu e, możemy oddać swój czas, czas na modlitwę, swoje zdolności, swoje talenty, to, co się Jemu należy, cześć, uwielbienie, panowanie w, na, w naszym życiu, ale to już by mówilibyśmy o cnocie sprawiedliwości religijnej. I pewien przykład biblijny, żeby też zrozumieć, ale z taką pewną uwagą, to znaczy w tych fragmentach biblijnych, które będę tutaj przytaczał, Biblia nie zawiera stuprocentowego opisu cnót społecznych, więc te przykłady, które będą pokazywane, są tylko pewną próbą zobrazowania, natomiast nie, że w stu procentach wypełniają definicję cnoty społecznej. Więc wracamy. Sprawiedliwość. Jest taki fragment w Ewangelii Marka, kiedy Jezus rozpoczyna swoją publiczną działalność i na samym początku jest pokazany tak jakby jego dzień. Rozpoczyna go od modlitwy w synagodze i tam uwalnia opętanego. Zaraz po tym Piotr zaprasza go do siebie. Jezus idzie do Piotra, tam jest jego teściowa, która leży w gorączce, Jezus ją uzdrawia. Potem u drzwi Piotra gromadzi się całe miasto, przynoszą chorych, zniewolonych. Jezus naucza, uwalnia, uzdrawia. I potem wieczorem, kiedy już wszyscy posnęli, Jezus wstaje, idzie na miejsce osobne, aby się modlić. Ten taki bardzo schematyczny opis dnia Jezusa, ale jest bardzo istotny właśnie, żeby zrozumieć tą rzeczywistość sprawiedliwości. Jezus oddaje człowiekowi to, co mu się należy. Temu, który był zniewolony przez złego ducha, przywraca mu wolność. Stwarza tą rzeczywistość, aby człowiek mógł być na nowo sobą. Uwalnia. W domu teściowej, w domu Piotra, gdzie uzdrawia teściową, Jezus uzdrawia tą kobietę, uzdalniając ją do służby, aby mogła zajmować się domem, aby mogła posłużyć przy tym spotkaniu, więc przywraca jej siły fizyczne, to co jej się należy, ale również w tym wymiarze duchowym, po to, aby mogła potem dalej służyć, aby mogła zajmować się domem, czyli wypełniać swoje powołanie, bo to jest dość, dość istotne. Potem przynoszą licznych, licznych chorych, opętanych, Jezus ich uwalnia, przywraca im te warunki, które są, które są im potrzebne do życia. I to, co powiedziałem, to nie jest tylko i wyłącznie opis właśnie cnót społecznych, bo to byłaby duża redukcja tego opisu ewangelicznego, ale to chodzi mi tylko o pokazanie konkretnego przykładu działania na rzecz drugiego człowieka, w którym mamy tą rzeczywistość oddawania mu tego, co mu się słusznie należy, tego, co mu się należy z godności, z urodzenia, z powołania i tak dalej. Na sam koniec jest również ta cecha sprawiedliwości, sprawiedliwości religijnej. Jezus znajduje po całym dniu czas, aby pobyć z Bogiem Ojcem, aby pobyć z tym, którego reprezentuje na ziemi, aby porozmawiać po prostu, aby się pomodlić, aby pobyć z Ojcem. Czyli oddaje swój czas, swoją wolę, aby być z Ojcem, czyli ta sprawiedliwość w wymiarze, w wymiarze religijnym. I skąd się bierze Tak naprawdę ta cnota sprawiedliwości. Katechizm Kościoła katolickiego mówi o dwóch bardzo ważnych rzeczach. Z jednej strony sprawiedliwość bierze się z równości wszystkich ludzi. Ludzi, którzy są stworzeni na obraz i podobieństwo Boga. Ludzi, którzy obdarzeni są przez Boga tymi samymi, na przykład duszą, wolą, wolną wolą, rozumem, ale też ludzi, którzy są odkupieni przez Jezusa Chrystusa. Mają tą samą godność, mają to samo powołanie do świętości. Również dla nich jest obietnica nieba, obecności w Królestwie, w Królestwie Bożym, więc to, tu jest ta podstawowa rzeczywistość równości ludzi. Z racji powołania, stworzenia, odkupienia. No i w związku z tym ta godność wynika z tego faktu właśnie antropologicznego. Ludzie są równi, ale jednocześnie doskonale wiemy, że ludzie są różni. Mają różne zdolności, obdarowania, talenty, w, różne, w różny sposób realizują swoje człowieczeństwo i w związku z tym ludzie również pod tym względem różnią się od siebie. I tak jak ze względu na równość godności należy drugiemu człowiekowi oddać to, co mu się należy, to oddajemy również to, co mu się należy, dlatego, że nie każdy posiada to, co ja posiadam. Więc jestem w stanie posłużyć, jestem w stanie oddać drugiemu człowiekowi coś, co jemu się należy, ale co przynależy do mnie, co w tym momencie jest w mojej, w mojej wiedzy, w moich talentach, mojej, w moich zdolnościach. Na przykład ktoś, kto jest chory, idzie do lekarza. I znowu, to jest tylko bardzo ogólny przykład, żebyśmy zrozumieli, tak? Z racji godności każdemu należy się prawo do zdrowia, do opieki zdrowotnej. Wszyscy jesteśmy równi, mamy prawo do, do życia, no właśnie, zgodnie z, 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 zgodnie z naszym powołaniem, ale życia w zdrowiu, w bezpieczeństwie, w rozwoju. Kiedy coś szwankuje, idziemy do lekarza i teraz on z racji swojego wykształcenia, swojej wiedzy jest w stanie posłużyć, oddać nam to, co się nam również należy. Więc to jest bardzo, i mówię, to jest tylko i wyłącznie pewnego rodzaju obraz, żebyśmy zrozumieli. Sprawiedliwość społeczna to jest oddanie jakiejś grupie społecznej tego, co tej grupie się należy, albo stworzenie takich warunków, aby ta grupa mogła się rozwijać, wzrastać i realizować swoje powołanie. Drugą cnotą społeczną, o której mówi katolicka nauka społeczna, jest miłość społeczna. Miłość, która jest stałą i trwałą postawą pragnienia dobra dla drugiego człowieka. To oczywiście to pragnienie i rozeznanie dobra jest uporządkowane, jest rozumne, jest świadome. Niemniej jednak jest to pragnienie dobra dla drugiego człowieka. I trzy podstawowe wymiary, kręgi tej cnoty społecznej. Najpierw miłość odnosi się do drugiego konkretnego człowieka, czyli w relacji ja, drugi człowiek. Ale potem wchodzimy na kolejny krąg, czyli pragnienie dobra dla jakiejś grupy, którą jest rodzina, czyli podstawowej komórki społecznej, jaką jest rodzina. Męża, dzieci, bliższej i dalszej rodziny, dziadków, teściów.
i szerszego kręgu rodzinnego, a potem na tym trzecim kręgiem w tej cnocie miłości społecznej jest również miłość ojczyzny, umiłowanie kultury, historii, przemian społecznych, które się dokonują i ludzi, społeczeństwa, konkretnego narodu żyjącego w tej, w tej ojczyźnie. To, co jest bardzo ważne w tej cnocie miłości społecznej, to to, że również, tak jak każda cnota, jest to trwała i wypracowana zdolność do pragnienia dobra dla drugiego człowieka, do szukania i obdarowywania tym dobrem drugiego człowieka. Jeśli tak jest, to człowiek najpierw musi ją wypraktykować właśnie w odniesieniu do mniejszej grupy ludzi, do drugiego człowieka, potem w swojej rodzinie, potem również umiłowania swojego narodu. Dlaczego? Dlatego, że ta cnota miłości społecznej później otwiera się również na wszystkich ludzi. Ma, ma, ma tą cechę uniwersalności. To znaczy mam tego dobra szukać dla każdego człowieka, niezależnie od tego, w jakiej on pozostaje relacji do mnie. Dalszej, bardzo dalekiej, jest mi zupełnie obcy, ale mam również szukać jego dobra. Jednakże bardzo ważne jest to, co katolicka nauka społeczna wypracowała, mówiąc o ordo caritatis, pewnym porządku miłości. To znaczy, że w pierwszej kolejności winien jestem oddawać to, co się słusznie należy, czyli sprawiedliwość, i pragnąć dobra dla ludzi żyjących najbliżej mnie. To jest bardzo ważne z pewnego takiego mechanizmu, który zachodzi, bo człowiek po grzechu pierworodnym ma skłonność do kochania wszystkich. Wszyscy są cudowni, wspaniali, ale nie ci, którzy żyją koło mnie, nie ci, którzy żyją ze mną. Czyli najpierw człowiek ma wypraktykować, wyćwiczyć cnotę miłości wobec tych, których Pan Bóg postawił na jego drodze w najbliższym otoczeniu, a dopiero potem e, może tą cnotę już wypracowaną, wypraktykowaną przenosić na innych ludzi. To jest o tyle ważne, żeby po prostu nie uciekać w miłość taką idealistyczną, miłość ludzi, których nigdy nie spotkałem. Jestem w stanie kochać wszystkich ludzi, którzy są uciskani w Azji albo w Afryce, ale nie potrafię obdarzyć dobrem ludzi, którzy są blisko mnie. Więc ten namysł katolickiej nauki społecznej pokazuje, że ta cnota powinna być wypraktykowana w konkrecie rzeczywistości. Najpierw wobec najbliższych, a dopiero im bardziej jest ona właśnie cnotą, staje się pewną stałą, stałą dyspozycją we mnie, może otwierać się na kolejnych, kolejnych i kolejnych, kolejnych ludzi. To, co jest bardzo ważne, to to, że pokazuje się bardzo mocno komplementarność sprawiedliwości i miłości społecznej. Bez miłości sprawiedliwość mogłaby być fałszywa.
Czyli tak, będę dawał każdemu, co mu się należy, ale nie będę go kochał. Nie będę szukał jego dobra, czyli mogę mu oddać coś, co może mu się należy, ale co nie jest dla niego dobre. I dalej, bez sprawiedliwości miłość mogłaby być ślepa. Czyli mógłbym pragnąć dobra, ale czynić to w sposób niesprawiedliwy, nie taki, jak się to na, tak naprawdę należy. To bardzo prosty przykład, żeby zobaczyć na przykład, jak rodzice wychowują dzieci. Ich miłość musi zawierać ten też element sprawiedliwości, żeby nie być fałszywą, żeby nie być w pewien sposób karykaturą miłości. Dalej, brak sprawiedliwości zmienia miłość w bezprawie. No właśnie, oddaje każdemu, co mu się należy, ale nie szanując tego, co jest dla niego potrzebne. A brak miłości czyni sprawiedliwość bezskuteczną. Czyli mogę każdemu oddawać to, co mu się należy. Mogę być największym em, takim działaczem na rzecz dobroczynności, charytatywności, wspierać różne grupy, ale nie dawać w tym miłości, nie szukać w tym dobra tego człowieka. W związku z tym ta sprawiedliwość będzie bezskuteczna. Tak, ten człowiek uzyska to, co jest mu potrzebne, może nawet do rozwoju, do, do wzrastania, ale nie zostanie obdarzony tym, co tak naprawdę potrzebuje jako człowiek, stworzony na obraz podobieństwo Boże, czyli miłości. I dalej można powiedzieć, że miłość przerasta sprawiedliwość, ale jednocześnie weryfikuje się w tej sprawiedliwości. Czyli te cnoty są ze sobą bardzo mocno powiązane. Sprawiedliwość przygotowuje grunt dla miłości, a miłość zabezpiecza pełnię sprawiedliwości. I można powiedzieć, że gdy któraś z tych cnót się zachwieje, gdy któraś z tych cnót nie będzie trwałą dyspozycją, nie będzie wypraktykowana, nie będzie wyćwiczona, również ta druga będzie w pewien sposób niepełna. Czegoś jej będzie brakowało, będzie kuleć, będzie, można powiedzieć, znajdować się w niebezpieczeństwie, będzie można, um, będzie, będzie w pewien sposób po prostu wypaczona, czy może być w pewien sposób wypaczona. I patrząc na te dwie cnoty, ich komplementarność, warto również zwrócić uwagę na to, co mówi święty Jan Paweł drugi, który bardzo mocno podkreśla, że miłość nigdy nie jest słabością. To pragnienie człowieka, aby drugiego obdarzyć dobrem, aby doświadczył tego, co mu się słusznie należy, aby mógł wzrastać, aby mógł się rozwijać, aby mógł coraz bardziej stawać się człowiekiem, nigdy nie jest słabością. To jest jedyna pewna siła, źródło życia, jak mówi Jan Paweł drugi, i jedyna gwarancja właśnie sprawiedliwości społecznej. Więc za każdym razem, kiedy mówimy o miłości, też od tego rozpoczynał się cykl Arkana Słowa dotyczący cech Bożej miłości w ujęciu świętego Pawła w pierwszym liście do Koryntian. Tam miłość była pokazana nie jako coś słabego, ale miłość, która jest w stanie uczynić bardzo, ale to bardzo wiele rzeczy. Miłość nie jest słabością. Miłość społeczna również nie jest słabością. I żeby pokazać przykład biblijny po raz kolejny, można powiedzieć, że każde działanie Jezusa ukierunkowane jest na dobro drugiego człowieka, na miłość. Wynika z miłości i Bóg pragnie dla człowieka dobra, pragnie obdarzyć go tym, co jest dla niego w tym momencie dobre. Więc można powiedzieć, za wyznaniem wiary dla nas i dla naszego zbawienia. To, co już podkreślałem w poprzednich odcinkach, to jest właśnie ta cecha, która nazwana jest w teologii byciem dla, czyli proegzystencją Boga. Być dla. On zawsze szuka dobra tych, których kocha, czyli szuka dobra człowieka, grup społecznych, narodów. Ale widzimy również bardzo ciekawy przykład, myślę, w Ewangelii według świętego Marka, gdzie Jezus przychodzi i uwalnia człowieka opętanego. Wyrzuca demony, one idą w świnie, świnie wpadają do jeziora i Gene, Geze, Gerazeńczycy, <clears throat> przepraszam, Gerazeńczycy wyrzucają Jezusa, proszą, aby odszedł z ich granic. I Jezus w pewien sposób okazuje tą miłość poprzez wycofanie się. Gdyby w tym momencie na siłę chciał wejść, mógłby zostać odrzucony. Miłość, która w tym momencie jest wycofaniem, jest daniem możliwości podjęcia wolnej decyzji, daniem czasu na rozeznanie, odpowiedzenie na Jego obecność, na Jego działanie. To działanie było spektakularne. Człowiek, który był zniewolony, opętany, był znany wszystkim ludziom w tamtych, w tamtych stronach. Co więcej, to strącenie tych świń również było spektakularnym znakiem, o którym pewnie ludzie sobie po prostu opowiadali. I co jest bardzo charakterystyczne, Jezus odpływa na drugą stronę jeziora, kiedy Gerazeńczycy proszą go, aby odpłynął, aby odszedł z ich granic. Ale potem rzecz dzieje się po drugiej stronie jeziora, tam jest wskrzeszenie córki Jaira, tam jest uzdrowienie kobiety cierpiącej na, na krwotok i Jezus po tym wszystkim jest rozmnożenie chleba, też bardzo charakterystyczne działanie Boga na rzecz dobra drugiego człowieka. Oddaje im to, co im się należy, karmi ich, daje im możliwość e, zaspokojenia e, tych potrzeb fizycznych. Ale po tych wszystkich wydarzeniach Jezus wraca na drugą stronę jeziora po raz kolejny, do Gerazy. I co się dzieje? Coś absolutnie niesamowitego. Gdy tylko rozpoznano, że to jest Jezus, wszyscy ludzie wybiegli, wnosząc swoich chorych, opętanych. On kładł na nich ręce, przechodził pośród nich i wszystkich uzdrawiał. Bóg, który wiedział, że dobre dla tych ludzi jest w tym momencie, aby się wycofać, kiedy oni go proszą, ale daje drugą okazję. Dał czas na przemyślenie, dał czas na e, odkrycie tego, kim on jest, jaki znak uczynił, jaki znak zostawił dla tych ludzi. I kiedy wraca, jest przyjęty, e, dzieją się liczne znaki, cuda. Miłość, która, miłość też społeczna, poszanowanie ich decyzji, odrzucania odmowy, szanująca tą decyzję, ale jednocześnie miłość, która powraca, a wcześniej miłość, która dawała czas na zastanowienie, na przemyślenie. To jest miłość Jezusa. Taki biblijny przykład. I trzecia rzecz, cnota solidarności, czyli mocna, trwała wola angażowania się na rzecz dobra wspólnego wszystkich i każdego z osobna. W cnocie sprawiedliwości, tak, solidarności, tak naprawdę chodzi o to, aby człowiek wypracował w sobie zdolność angażowania się na rzecz dobra wspólnego. Angażowania się, nie bycia zamkniętym tylko i wyłącznie w swoim świecie, w swoich sprawach, ale umiejętność dostrzegania innych ludzi i angażowania się na rzecz ich dobra. Nie tylko oddawać to, co im się należy, słusznie, nie tylko pragnąć ich dobra, ale również zaangażować siebie, dać siebie. Ta cnota sprawiedliwości tak naprawdę prowadzi do, do tego, aby wypracować społeczeństwo pełne pokoju, wolności. Społeczeństwo, które będzie się rozwijać, dlatego że każdy może liczyć na pomoc drugiego człowieka w tych przestrzeniach, które dla niego są ważne, w tych przestrzeniach, w których potrzebuje solidarności z drugim człowiekiem, od drugiego człowieka. I w taki sposób buduje się społeczeństwo oparte na wartościach, społeczeństwo pełne cnót społecznych, gdy ludzie angażują się w imię konkretnych wartości, w imię konkretnych potrzeb drugiego człowieka. I bardzo ciekawe pod tym kątem jest również Civitas Christiana, sformułowanie, a potem też stowarzyszenie, które tak naprawdę założone jest, czy jednym z celów, które możemy przeczytać w statutach na stronie internetowej, ma obowiązek uczestniczenia w budowaniu ładu społecznego w ojczyźnie. Budowanie ładu społecznego w ojczyźnie zgodnie z chrześcijańską wizją państwa. To znaczy właśnie w ten sposób to stowarzyszenie realizuje angażowanie się na rzecz cnót społecznych, budowania, przenikania struktur społecznych, życia społecznego wartościami ewangelicznymi, ale jest w tym właśnie ten element zaangażowania, czyli cnoty solidarności. Angażujemy się na rzecz konkretnego celu, konkretnego dobra. Jest tu na pewno miłość, jest tu na pewno sprawiedliwość, ale w sposób szczególny widać po tych określeniach statutowych czy regulaminowych ten obowiązek uczestniczenia, uczestnictwo, zaangażowanie, to jest cnota solidarności. I żeby pokazać po raz kolejny przykład ewangeliczny, no to mamy dwa, dwa takie przykłady wybrałem. Jedna to jest solidarność z, kiedy Jezus w Ewangelii Mateusza mówi, bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Czyli jest solidarny z ubogimi, z głodnymi, z więźniami, z tymi, którzy potrzebują drugiego człowieka. On się z nimi utożsamia, jest solidarny z nimi. Ale jednocześnie myślę, że cnotą e, solidarności, jeżeli tak możemy odnieść, bo wiadomo, że w przypadku Jezusa to jest cnota po prostu miłości. On jest Bogiem, On jest e, pełny e, pełny rzeczywistości dawania dla drugiego człowieka, pełny miłości, no po prostu jest Bogiem, tak? Natomiast gdybyśmy chcieli tak chirurgicznie troszeczkę powyciągać pewne rzeczy, to na przykład męka i śmierć Jezusa Chrystusa, która jest e, otwarciem możliwości zbawienia, jest odkupieniem i otwarciem na rzeczywistość spełnienia w Królestwie Bożym, to widzimy, że Jezus zaangażował się dla ludzi. Oddał siebie na rzecz ludzi, przyjął śmierć za ludzi i dla ludzi. To, co powie święty Paweł, że umarł za i zmartwychwstał dla. To jest cały czas ta sama rzeczywistość. Jezus zaangażował siebie, oddał siebie po to, aby, abyśmy mogli mieć życie. Abyśmy mogli my jako ludzie, i to jest co daje też solidarności w wymiarze uniwersalnym, bo dlatego, że zbawienie w Jezusie Chrystusie ma wymiar powszechny, obejmuje wszystkich ludzi wszystkich czasów. Więc to jest bardzo, bardzo ważne. I na koniec bardzo ważna rzecz. Jan Paweł drugi, opisując tą rzeczywistość społeczeństwa, które stara się praktykować cnoty społeczne, mówi, że potrzebuje ono właściwej perspektywy. O tym mówiliśmy we wstępie do tej serii, w pierwszym odcinku również o tym wspominałem. Ta perspektywa, którą biblijnie nazwałem nowym stworzeniem, zrodzeniem z Ducha Świętego, człowiekiem, który się nawraca, przemienia swoje życie, wchodzi w osobową relację z Jezusem, doświadcza Jego miłości. Na gruncie społecznym, katolickiej nauki społecznej można nazwać odkupionym instynktem społecznym. Czyli człowiek, który nawrócił się, człowiek, który doświadczył osobowej relacji z Jezusem, ma żyć tą relacją w każdej przestrzeni swojego życia. We wszystkich wymiarach ludzkiego bytowania ma ona się wyrażać. I teraz, jak Jan Paweł drugi rozumie ten odkupiony instynkt społeczny? Na samym początku pontyfikatu od tego rozpoczął, aby otworzyć drzwi Chrystusowi, aby pozwolić Jezusowi w swoim życiu działać w każdej przestrzeni mojego życia. W wymiarze społecznym, ekonomicznym, nie zamykać go tylko i wyłącznie do wymiaru religijnego, mojej, mojego odniesienia do Niego, ale żeby On był również obecny, otworzyć Mu drzwi w moim zaangażowaniu społecznym, politycznym, ekonomicznym, gospodarczym, w każdym. Wtedy mówimy o tym właśnie odkupionym instynkcie społecznym, czyli człowieku, który w każdej sytuacji, w każdej przestrzeni swojego życia zaprasza do niego Jezusa Chrystusa i nim żyje, od niego czerpie, od niego czerpie siły. Bo jak mówi Jan Paweł drugi, Chrystus wie, co kryje się we wnętrzu człowieka. I tylko On jeden to wie, tak naprawdę. I na koniec święty Paweł w liście do Filipian zawarł bardzo piękne zdanie, które w sposób prawie że idealny odnosi się do zagadnienia cnót społecznych.
Paweł pisze tak: niech każdy ma na oku nie tylko swoje własne sprawy, ale też i drugich. To zaangażowanie społeczne, to praktykowanie cnót społecznych właśnie ku temu prowadzi. Kochać bliźniego swego jak siebie samego i dostrzegać nie tylko swoje sprawy, ale również sprawy drugiego człowieka i zaangażować się w nie tak jak w swoje, swoje własne. Zaangażować się na rzecz drugiego człowieka, na rzecz jego wzrostu, rozwoju. To jest właśnie rzeczywistość, rzeczywistość cnót społecznych. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zapraszam do kolejnego, kolejnego odcinka.